Mało nie zapomniałem. Mam ci historię do opowiedzenia, mein Freund. O sekrecie, który cię oczaruje. O kolorze, którego nikt nigdy nie widział, a który może być cenniejszy nawet niż ultramaryna. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny już ostatni dzień sierpnia witam Was Olga z Wielkiego Buka. No i cóż, kochani, wakacje i lato dobiegają końca. Nic z tym nie można zrobić, ale za to można zakończyć je z przytupem i tak zrobimy dzisiaj. Zabieram Was bowiem w podróż w czasie do XVI-wiecznej Wenecji, początek epoki renesansu, a tam wielka sztuka i równie wielka tajemnica. I kochani, ale tam będzie pysznie się działo, no takie zakończenie wakacji jest po prostu zachwycające. Zapraszam na Burzę kolorów Damiana Dibbena. To wielkobukowy patronat i pełna pasji i sekretów opowieść, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Albatros. To jest, kochani, zjawiskowy kawał powieści historycznej, zjawiskowej nie tylko ze względu na to, że została wydana w serii butikowej wydawnictwa, ale to jest zjawiskowa opowieść sama w sobie, pełna wielkich, znanych nazwisk malarzy, pełna ciekawostek z epoki renesansu właśnie, ale przede wszystkim mamy tutaj tajemnicę, mamy tutaj sekret i mamy poszukiwanie i pragnienie tego jednego nowego koloru. Przeznaczeniem każdego koloru jest uwolnienie się od swojego zwyczajnego początku i olśnienie świata. Zorzo Giorgione jest kimś więcej niż tylko tym obiecującym malarzem swojej epoki. Jest jednym z tych cudownych i utalentowanych twórców, których przyciągnęło wręcz olśniewające bogactwem i obietnicą jednocześnie miasto na wodzie, jakim jest Wenecja. Epoka renesansu dopiero rozkwita, rozkwita nauka i rozkwita sztuka. Twórcy rywalizują teraz już nie tylko o mecenasów, nie tylko o zamówienia, ale o nieśmiertelność. I taką nieśmiertelność może zapewnić artyście zupełnie nieznany, zupełnie nowy kolor. Kolor, którego nikt nie widział, a który jest legendą, a który nosi nazwę Księcia Orientu. Co więcej, do tego pigmentu ma, słuchajcie, dostęp tylko jeden człowiek na świecie. Najbogatszy człowiek na świecie, który właśnie przybywa do Wenecji. Zaczyna się więc wyścig o przewagę i o jego przychylność, a Zorzo ma pewną przewagę. W burzy kolorów, kochani, można się zanurzyć, można popłynąć, tak jak zanurzają się i płyną w gondolach po kanałach weneckich nasi bohaterowie. Damian Dibben, słuchajcie, oczarowuje. On tutaj hipnotyzuje nas obrazem tego niezwykłego miasta. Rysuje obraz wspaniałego, właśnie bogacącego się miasta i równie wspaniałej epoki. Epoki, w której Wenecja rozkwitła pełną siłą. Dibbenowska Wenecja to jest, słuchajcie, miasto pełne sekretów, pełne tajemnic. To jest miasto tych nowych, tych wielkich perspektyw. To jest też miasto nieskończonych obietnic. Wenecja to jest brama do Europy, to jest paszcza pełna cudów, o ile wiadomo, gdzie tych cudów szukać. Przemierzamy więc tutaj weneckie kanały pośród snujących się mgieł. Zaglądamy w jego nieznane, niebezpieczne, oddalone od centrum zakamarki. Podziwiamy te największe cuda architektury, te wszystkie miejsca, które zwiedzić można i dziś. Wenecja w burzy kolorów to jest, słuchajcie, nie tylko przestrzeń, to jest nie tylko miejsce akcji, ale to jest jednocześnie ta cicha bohaterka. Bez Wenecji, bez tego obrazu, jaki przedstawił Damian Dibben, ta powieść straciłaby bardzo wiele ze swojego uroku. No dobra, ale Wenecja to jest jedno, a sztuka to jest drugie. To najważniejsze. Damian Dibben odkrywa tutaj przed czytelnikami świat tych najbardziej znanych, rozchwytywanych artystów epoki początku renesansu. Pozwala nam, słuchajcie, poznać stosunki panujące między artystami, poznać bliżej ich charaktery, to jak możliwie układały się między nimi zależności. I tak chociażby genialny Leonardo da Vinci jawi się, słuchajcie, tutaj jako nieco taki ekscentryczny geniusz, oczywiście legenda już za życia. Michał Anioł natomiast to jest, słuchajcie, oszpecony przez lata pracy na wysokościach tworzenia fresków, dumny, pewny siebie, doświadczony artysta. Tycjan natomiast to jest młody, słuchajcie, utalentowany malarz, który dopiero zaczyna swoją wielką karierę. Dibben również, co chyba tutaj jest najważniejsze, przybliża nam tajniki pracy artystów tamtej epoki. Pozwala nam zajrzeć za drzwi pracowni, przyjrzeć się całemu procesowi. Ale przede wszystkim, słuchajcie, pokazuje nam umiłowanie koloru. To uczucie artysty do drogocennych składników. To rozświetlenie twarzy, kiedy ukazują się przed nimi te cenne składniki. Trudno w to uwierzyć, bo dzisiaj farby przecież są dostępne w każdym kiosku i na każdej poczcie, ale kiedyś zdobycie barwników to było coś naprawdę kosztownego. I ceny niektórych barwników, jak chociażby tutaj wspomnianej ultramaryny, przekraczały nasze wyobrażenie w ogóle dzisiaj. Jak widzicie, kolor, którego nikt nie widział, to musiało być prawdziwe wyzwanie. Natomiast jego odkrycie, ba, użycie nawet jednorazowe, a tutaj wspomniany jest Giotto, który podobno użył właśnie tego barwnika dawno, dawno temu, No właśnie, takie użycie takiego barwnika, którego nikt nie widział, zapewnia nieśmiertelność po wsze czasy. Słuchajcie, aż trudno uwierzyć, że ta powieść jest historią o artystach, o malarzach, o umiłowaniu koloru i o poszukiwaniu barwnika, dlatego że, słuchajcie, Burza kolorów przypomina tak naprawdę thriller historyczny. To jest, słuchajcie, pełna napięcia, opowieść o wielkiej tajemnicy, o wielkim sekrecie, o czymś, co chcemy odkryć. Damian Dibben zresztą bardzo dobrze wiedział, jak przyciągnąć naszą uwagę, bo wspomnienie tego księcia Orientu, tego legendarnego koloru właśnie, wywołuje w nas tak naprawdę już rumieniec i ogień w oczach już po pierwszych stronach. Tak jesteśmy wciągnięci w poszukiwanie. Chcemy wiedzieć, chcemy widzieć, chcemy być częścią tego odkrycia. My, słuchajcie, gorączkowo pochłaniamy kolejne rozdziały. My, słuchajcie, przenikamy do rzeczywistości Zorza. Co więcej, bierzemy udział w poszukiwaniu tego, co nieuchwytne, tego, co niemal magiczne. I powiem Wam tak na koniec, autor tak poruszającego, tak zjawiskowego Mam na imię Jutro znów narobił nam tutaj historycznego szumu. No i rozgrzał czytelnicze emocje przy okazji. Tę piękną powieść Burza kolorów możecie, słuchajcie, wygrać w naszym konkursie z wydawnictwem Albatros, a pytanie konkursowe brzmi: który kolor, która barwa jest Waszym ulubionym, jest Waszą ulubioną i dlaczego właśnie ten kolor, a nie inny, albo z czym Wam się kojarzy? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube, a taki post pojawia się raz na kilka tygodni. Powieść zjawiskowa, powieść widowiskowa, powieść zachwycająca. Ja, słuchajcie, dzielę z bohaterem to umiłowanie koloru, więc jak tylko się po prostu zanurzyłam w tej powieści, to ja od razu widziałam te wszystkie farby, te wszystkie barwniki, zanurzyłam się w tym kolorze i chciałam się tymi <laughs> kolorami obtoczyć. Damian Dibben olśniewa, olśniewa, jeżeli chodzi o tworzenie i kreowanie przestrzeni, jeżeli chodzi o budowanie tajemnicy i tego sekretu. Tworzy takie sceny, że my w chwilę, moment jesteśmy wciągnięci. Tak jak Wam powiedziałam, my chcemy poznać ten sekret, my się chcemy stać częścią tej tajemnicy, chcemy poszukiwać. To jest trochę tak, jakbyśmy natrafili na kamień filozoficzny, tak jakbyśmy natrafili na jakiś artefakt. Tym jest właśnie Książę Orientu, czyli kolor, którego nikt nie widział. Być może kiedyś był raz użyty, ale to również jest tajemnica, również jest legenda. W tej powieści można się po prostu zanurzyć. Ona jest jedną z takich historii, które od razu przenoszą nas w czasie.
i przenikają naszą rzeczywistość. Jeśli cenicie powieści historyczne, jeśli lubicie opowieści z tajemnicą, jeśli również cenicie klasyczną sztukę i macie również to umiłowanie koloru, Burza kolorów Damiana Dibbena zachwyci Was, no nie ma innej opcji. Tak jak powiedziałam, powieść o artystach, o malarzach, o kolorach, a wciąga jak najlepszy thriller i ta tajemnica, ona ma bardzo dużo tego thrillera w sobie. Nie wspomniałam dzisiaj również o ważnej bohaterce, a w zasadzie dwóch bohaterkach tej powieści, które tutaj się pojawiają, ale zrobiłam to specjalnie, żebyście mogli je odkryć na własną rękę właśnie i się również zakochać i zachwycić. Czytajcie Burzę kolorów, czytajcie też o Burzy kolorów na blogu Wielkiego Buka, kochani, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!